Zaczynamy nową przygodę. Co my tu mamy? Gwoździki i ślimaczki oraz folię bąbelkową, tudzież kubełkową, które będę teraz próbował zamontować. Mam 8 rolek, mam nadzieję, bo jeszcze nie rozpakowałem. Z miesiąc czasu temu kupiłem. Nie wiem, w jakim to stanie, jakiej to jakość jest.
Ster-Na-Dom.
8 rolek po 20 metrów na metr wysoka. Tu mam 70 metrów bieżących muru, 70 tam centymetrów powiedzmy wysoki. Co? Mam styropian Yetiko Aqua EPS 200, zaciągnięty siatką 165 gram tytana, dwa razy klejem, zagruntowany unigruntem i dwa razy przesmarowany dysperbitem, co mi tam został. No i czas teraz wziąć się za folię. Tutaj teraz trafiłem, te kołki ogólnie kupiłem, żeby mocować tą folię. Co ja mówię, folię, listwę wykończeniową, której teraz raczej nie będę montował, bo chcę sobie wywinąć tą folię tak, żeby jeszcze mi tu chroniła ten styropian, żeby przy zalewaniu, przy chodzeniu jakoś może trochę osłoni. Mógłbym to teraz wykończyć, ale to chyba nie jest dobry pomysł, bo czym się martwię, że wykańczając teraz tą listwę musiał dać jakoś tu na samej górze, bo teoretycznie dotąd chcę mieć zasypane wszystko ziemią. Tutaj jedna cegła na ten cokołek, co ma być powiedzmy ładny, więc ta listwa, jakbym ją gdzieś tutaj na wierzchu dawał, to ona będzie, ten ślimak mi tu pewnie będzie wyrywał. Więc plan jest taki, że jak wymuruję, zabezpieczę ten jeden jeszcze te 30 cm styropianu, to wtedy gdzieś to będę tu wkręcał pewnie. Więc powinno się trzymać. Gdzieś tam trafiłem, że do mocowania lepsze są, <laughs> lepsze, tańsze i wystarczające te kołki do karton gipsu, tylko też z samym gwintem. Na te ludzie narzekają, że w ogóle się nie trzymają, na te, że się urywają przy wkręcaniu. Na Allegro przynajmniej tak narzekają. Zobaczymy, jak mi to pójdzie. Zobaczymy, jaka ta folia bąbelkowa tu jest. Ja tam kubełkami będę dawał do muru. Przekonują mnie te opinie, że to ma ta wilgoć tędy odparowywać. Dużo tej wilgoci. O, kołnierz nie za duży, może z 5 cm. Niby to w ogóle nie jest potrzebne do odcięcia, więc pewnie będę dawał to w dół, czy w górę? A nie wiem. Którędy, pewnie w górę, bo i tak ma być do odcięcia, to po co na dole to dawać? I od czego zacznę? Od tamtej ściany. Mam tamtą ścianę 20-metrową, więc teoretycznie niecałe 20 metrów, 19, tam chyba 30. Więc teoretycznie mi to starczy z zakładem. Wezmę tu sobie, wkliknę te moje touchbuildy.
Nasypiemy sobie trochę tych kołków, które były drogie. I weźmiemy sobie trochę tych kołków metalowych. Nie wiem, jak te kołki będą szły przez ten klej. Zresztą to samo do karton gipsu. Młoteczek wezmę sobie, jakby mi ciężko było przebić się przez klej. Zresztą nie wiem, jak ty do karton gipsu. Znaczy wiem, że przez klej one raczej nie przejdą, trzeba by nawiercać. A wezmę to sobie tak, wrzucę po prostu. One są wtedy dobre, jak tam bezpośrednio w jakieś tam EPS-a czy XPS-a się wkręca. A tak są problematyczne. Trochę tego, trochę tego. Nie będę jakoś mocno chyba mocował tej folii, nie wiem sam zresztą co lepiej, bo czego się obawiam, nie wiem jak to jest. Jak zamocuję za mocno tą folię i mi koparkowy jakoś źle to będzie sypał, powinien wiedzieć jak to sypać, to mi wyrwie tą folię razem ze styropianem. A jak będzie za słabo, to sama folia odpadnie. Ale to chyba lepiej, żeby folia odpadła, niż żeby styropian wyrwało, nie? Także trzeba znaleźć pewnie jakiś środek złoty, jak to mocować. Jak to będę odwijał? Aha, czyli tym gdzieś tam oglądałem, że to niby do niczego nie jest potrzebne, że to potem się odcina. Jak jest za dużo, albo pewnie jakiś zakład to robi, jak wyłączyć. Aczkolwiek to jest metrowa, a widziałem, że są chyba 1,50 m, 2 metry. Pewnie na jakieś piwnice. No dobrze. Jak mi to wyjdzie? Folijka, folijka. A, czy ja nóż zabrałem ze sobą? Pewnie nie. Dobra. I tak jak mówię, bym to chciał zrobić jakoś tak, żeby ta folia mi tu potem ją położyć tu i ten styropian przed słońcem. To też się trochę potrwa, zanim ja tu zacznę coś robić dalej. Już na przyszły rok. No, więc bym musiał to jakoś tu na murku postawić, tylko ta rolka mi teraz tu psuje szyki, bo się przewraca. O. Także mam nadzieję, że to coś widać. To nagrywanie z głowy to potem kurczę. Nie lubię. Nie wychodzi mi to najlepiej. O i tak na równo zrobię. Na równo i wtedy o, tu będzie mi to trochę chronić. Jakoś to muszę spróbować przymocować. No dobrze. Spróbujmy rzecz teoretycznie łatwiejszą, czyli gwoździk, który nie będzie trzymał.
Aczkolwiek tego gwoździka to ja mogę też od góry zrobić. O. I on teoretycznie będzie mi tu trzymał. Zobaczmy. Tu jest tylko dysperwitem posmarowane, ale po to, żeby mi to też słońcem nie niszczało. No dobra. Nawet się trzymie. Nawet się trzymie. Więc rozwinę sobie troszkę więcej. O. I teoretycznie dwa kubełki powinny mi tu leżeć. O tyle o ile. Teraz oczywiście to troszkę przeszkadza. I jak one będą leżeć, to będzie w miarę na równo. Muszę to trochę naciągać, bo przez to, że... O! No dobrze. Także wbijemy sobie znowu gwoździka gdzieś tu. Nie wiem ile, ja tego nie za dużo kupiłem, chyba co metr miałem to mocować. O! Powiem, że nawet w tym styropianie, ale to jest dwusetka. Wygląda, że trzymie, tak jak wciskam to dość tak pewnie. O. Aha, teraz tu już mi się szpara robi, bo nie jest bardzo równy mur. W sensie ten fundament. No dobra. Nie będę się wiele tym przejmował. Rozwijamy. Zobaczymy zaraz to najwyżej dopasuję, dostosuję do tych krzywizn. Gorzej, że mi portki spadają, bo niepotrzebnie mam tą wkrętarkę na razie. Odstawię ją. Może tu dalej. Zaraz może spróbujemy tego świderka, jak on idzie. Czy on idzie przez klej? Bez kleju. O. Dobra. Tak to się będzie miętolić. Od słońca się nagrzeje.
Potem jak tego to powinno ładnie zwisnąć równo. Tam potem podciągniemy. Czy już tutaj naciągnę trochę niżej. Dobra. To już nie jest chyba ten sam rząd. Tego trochę poprawię, jak się wyciąga. O, nawet trzyma. O, dobra. Wbijemy w tego samego, ale o. Może być, podoba mi się. Jest brzydko, ale mi się podoba. Aha. Tu mam rurki, tu będę musiał jakieś wycięcie zrobić. Także tu na razie dojedziemy i zrobimy sobie przerwę. Bo noża nie mam ze sobą. Ach, taka folia. Tu jakaś dziurka. Nie jest jakaś bardzo twarda, sztywna. No dobra, zobaczmy, jak to będzie szło w tym kleju i tymi ślimakami. Jak to będzie nam szło. Wziąłem sobie zakrętarkę. No i tak. Tutaj, tu i tak będzie jakiś zakład musiał być. Więc na razie może gdzieś to dam po prostu tu, na dole. I zobaczmy. No ładnie, nawet klej przebiło. Trzyma jak głupie. Także spoko. A zobaczmy, jak to będzie z gwoździkiem przez klej.
Tak, tu dałem z góry, potem pewnie jeszcze przejdę, dam tu gdzieś od góry, od boku w sensie, chociaż ja wiem, czy to warto. Potem i tak będę musiał to odcinać i tą listwę gdzieś tu dawać. To może zostawię to tak jak jest, faktycznie bez tutaj dodatkowych. Zobaczmy, gdzieś tutaj sobie damy gwoździka. No tak, jest klej. Jest to troszkę niewygodne przebić, chociaż na siłę bym chyba przebił już. No co? Jest, nawet trzyma. No nie powiem, że nie wyjmę, o wyjmę. Ale za pierwszym razem lepiej trzymało, także da się tym mocować. Także te opinie ludzi, ja nie wiem, co oni tam mają, może mają ten mięciutki styropian czy coś. Wtedy może inaczej to trzyma, gorzej. Ja nie narzekam. No dobra, czy ja będę teraz te ślimaki tu dawał? Trochę mi ich szkoda, bo drogie były. Ja mam do nich wkręty nierdzewne i podkładki, żeby potem właśnie do tej listwy końcowej je mocować, używać te ślimaki. Więc będę na razie na gwoździki wbijał. No, tak to zrobię. Także to mogę odłożyć. Dobra, odnoszę te niepotrzebne narzędzia, bo mi portki spadają. Idę po więcej gwoździ, jakiś nóż i będę tu rzeźbił dalej. Świetnie, kamera płata figle. Ja tu pieprzę, pieprzę, a to się nie nagrywa. Mam 20 metrów pogonione tej folii. Tam chyba co mi się nagrało, to to, że jestem niezadowolony jednak z tych ślimaków. Pierwszy ładnie mi wszedł przez klej, drugi mi urąbał się ten kolec. Przy drugim ukręciło mi się tu na imbusa. Mimo że już miałem dziurę, trzeci także się urąbał, także te kołki, które są drogie, nie są fajne. Z gwoździków jestem zadowolony. Fakt, że przez klej to muszę je tam młoteczkiem dopukać, bo mam za mięciutkie kciuczki. A tak od sam styropian ładnie wchodzą, trzymają się. Tu styropian jest tylko dysperbitem przesmarowany, antysłonecznie. Tutaj jest klej na dwa razy. Także nie będę tych ślimaków za bardzo używał, bo nie mam po co, skoro się urąbują. I co dalej? No i co? Tak jak mówię, dwie folie bąbelkowe po 20 metrów zrobiłem. Dalej nie będę nagrywał. Mam jeszcze dwie, 10 metrów zapasu. Jestem tyle, że tak powiem, pozytywnie zaskoczony, bo się bałem trochę tej folii, że sobie sam nie poradzę w pojedynkę, a jednak idzie to jakoś. O, tu sobie zobaczymy, coś zostanie, jakiś kawałek, to sobie zabezpieczę ten styropian, żeby tu od słońca nie cierpiał.
No, bo ten dysperbit to badziew jest, co już powtarzam. Wczoraj miałem przesmarowany ten styropian, było dość ciepło, więc szybko wysychał. Dzisiaj rano przyjechałem, to był mokry. Nie wiem, czy tam wilgoć, jakaś tam rosa osiadła w nocy, chyba nie padało. Czy jakoś z tego styropianu wylazła woda, który ma być niby nienasiąkliwy. W każdym razie był ten styropian z wierzchu mokry, ten dysperbit. I nie byłoby w tym nic może strasznego, żeby nie to, że on brudził. Także był jakiś rozpuszczony. Nie był zasnięty, to nie była po prostu woda, którą on nie pozwolił, żeby wsiąkł do styropianu, tylko to był jakiś rozpuszczony dysperbit, także to jest straszny badziew. W środku mam nim wysmarowane, ale od zewnątrz jednak bym temu nie ufał. Sztuka dla sztuki to szkoda i pieniędzy, i roboty, żeby nim smarować. Taka jest moja opinia, ale ja się nie znam. Nie mam badań technicznych na to zrobionych. Jedynie z własnych obserwacji widzę, że no, jest to syf. No dobra. Także dobiję tutaj troszkę. Nie wiem, czy mi... O kurczę. Zabraknie mi tych 100 kołeczków. Będę musiał gdzieś dokupić. O. Będę musiał gdzieś dokupić. Tu u góry też damy. A tutaj coś luźno. Aha, bo tu się dziurek w dziurek pasuje. A tu jeszcze tego wyjmiemy. Troszkę podciągniemy. A co mi tam? O. Dobra. To co, roztwieram następną paczkę i jadę dalej. Sobie gdzieś złapiemy. Roztwieram następną paczkę i jadę dalej. Też, jak mówię, nie będę nagrywał. Hej. To jeszcze raz, chociaż miałem nie wracać. Folia bąbelkowa, zwana kubełkową, skończona. 70 metrów bieżących. Wywinięta, żeby tu chronić ten styropian od słońca, od jakichś tam uszkodzeń. Trochę, że jak będzie lane, żeby może tak betonu też tutaj nie nachlapać. I co dalej? Zakłady jakieś z przypadku po 20-30 cm różne, miałem 10 metrów zapasu, powiedzmy, więc sobie tam nie żałowałem. Obłożyłem też sobie słupek, bo miałem folię, to sobie obłożyłem. Tu już akurat obojętnie, w którą stronę te kubełki.
Odwieczny spór kubełkowy. Ja mam w sumie takie jedno pytanie, bo nigdzie tego nie znalazłem, na temat wykończenia tej folii, nie? Bo tutaj zakładam, że na tym poziomie będę miał grunt docelowo wszędzie. I ten pustak wymurowany to będzie tamten już taki ładniejszy. I teraz jak uharaczę tą folię, mam te listwy, które tam no, mają swój kształt odpowiedni. I teraz, czy ta listwa ma być zasypana ziemią, czy ta listwa ma być widoczna? Bo jeżeli będzie widoczna, no to oczywiście założenie, że między tymi kubełkami ta wilgoć sobie będzie wędrować i odparować do góry, to jeżeli będzie widoczna ta listwa, to to dziadowsko wygląda i pewnie od słońca niedługo skruszy się, od jakichś uszkodzeń mechanicznych połamie się. Więc wypadałoby ją zasypać, ale jak będzie zasypana, to i tak ona podejdzie ziemią, będzie uszczelniona ziemią, zarośnie jakimiś chwastami, korzeniami, więc jej wentylacji chyba nie będzie. Więc to jest takie moje pytanie, może ktoś odpowie z moich licznych fanów. Gdzie ta listwa ma się znaleźć? Nad ziemią czy pod ziemią już docelowo? No i tyle w zasadzie. Łatwo poszło samemu. Gwoździków musiałem jeszcze dokupić paczkę, czyli 200 sztuk zużyłem, żeby to w miarę jakoś przymocować. Wiele nie dawałem, co jakieś, nie wiem, 1,5 metra odległości, tak z przypadku tu od góry dawałem, żeby mi po prostu nie zjeżdżała, żeby trzymała, żeby cegłami tego nie trzymać. Można by u góry nie dawać, tylko cegły sobie przyłożyć, czy jakieś dechy, ale to i tak pewnie by się zsunęło. Także nawet dają radę. Wklej trzeba było młotkiem wbijać, chyba że ktoś ma twarde kciuki. No te świderki, no cóż. Mam nadzieję, że potem się je wykorzystam. No i tyle. Zabieram się za przepusty. Ach, cudowne przepusty, woda kopię pod fundamentem, żeby wodę przyciągnąć. To jest taka dziura, ja wiem, może metr na metr, żeby tu jakąś łopatę operować w środku, aczkolwiek będę tu z saperką kopał. No ale to też trzeba samemu wejść, tam jakoś się zmieścić, ja nie jestem jakiś taki giętki. Także jest tak daleko wykopane i szeroko, bo chcę 3 rury przepuścić. Pierwsza rura będzie zasilanie miejskie. Druga rura będzie zasilanie z pompy odwiertowej, bo chcę sobie zrobić wodę, odwiert. A trzecia to będzie wyjście jakby na ogród tam dalej, jak będę jakiś gospodarczy, niegospodarczy. I w takiej odległości, bo chcę tu sobie zrobić tam jakieś zawory, bypassy, żeby móc wodę puścić miejską na ogród i na ogród. A ewentualnie jak będę chciał, to puścić sobie pompę ogrodową na ogród, a wodę na dom. A jak bardzo będę chciał, to będę mógł i ogrodową puścić na ogród, i znaczy tą odwiertową i na dom. Także taką kombinację sobie robię. Więc żeby tu było trochę miejsca na jakieś zawory, jakieś bypassy, coś, także z takiej szerokości. Mam nadzieję, że starczy, że nie będzie za ciasno. Licznika raczej nie będę przenosił. No i co? I tam dalej potem będą jakieś tam te zawory, nie zawory, co tam jakieś reduktory, co tam trzeba, jakiś filtr do wody może. I dalej prąd już.
Tutaj też wyryłem już i do prądu, i do wody. Wodę sobie podnoszę, bo chcę tu cały teren podnieść o te 30 cm. Dlatego ten tu fundament, gdzie stoję, jest tak jakby ponad ziemią, ale to taki był plan, bo w tym miejscu właśnie w tym narożniku działka mi schodzi dość mocno od końca, no i żeby być nad drogą, bo nie wiadomo jak tu ta droga będzie, żeby mi tu nie wlewała się woda potem jakoś. Także wykopek mam przygotowany. Woda będzie pod gruntem docelowo około 1,10 m, tak? 70 fundamenty, 72 plus ta ława z chudziakiem 40, czyli tam 110, 115. Także powinno starczyć. No i tam prąd. Prąd raczej nie zamarznie. Dobra, idę do kopania, do przekopywania się tunel. No i jest zrobione. Trzy rury przyciągnięte, podkopane pod fundamentem. Pierwsza rura to jest zasilanie miejskie. Drugie, które już jest doprowadzone do tam tej beczki, <laughs> studzienki, podłączone. Zaraz odpalę, zobaczę, czy szczelnie tam podłączyłem. No, grube te 40 ciężko się wygina, więc to jest miejskie. To jest przygotowane, żeby zrobić odwiert i wodę tu ogrodową brać z ziemi. Jako że podlewanie ogrodu majątek kosztuje, jeżeli chce się, żeby był zielony. I tu już mam wyjście znowu na ogród. Więc teraz jak tylko czekam na końcówki, te dwie skrajne rury połączę ze sobą i dalej będę miał znowu wodę tam do tyłu, do garażu, gdzie tam podlewam swój ogródek. No a tu środek mój przygotowany, tyle co tam kawałek wystaje, tylko żeby się potem wpiąć, jak będzie jakaś ta pompa, nie wiem gdzie, kiedy i jak. No i tyle. Teraz tą dziurę zasypię. Mam tu gdzieś tam patrzyłem, sprytny chyba ten Łukasz budowlaniec był, to tam on z cementem to mieszał, też to sobie wymieszam trochę z cementem, pół worka zużyję, bo jeszcze pół będę potrzebował na drugą dziurę. Obok mam przygotowane, znaczy będę przygotowywał rury do ogrzewania, do pompy gruntowej ciepła, które też sobie wkopię, też tak sobie pod fundamentem to zasypię z tym cementem. Teraz jeszcze tylko pianką obkleję te peszle, zalepię tu i z tamtej strony, wejście i wyjście. Dosłownie kawałeczek tam wystaje tylko poza fundament, żeby żadne robale i piach mi tam nie właziły. I tyle będzie z przyłącza wody.